Ej, halo, szmato, wracaj tu, taktyczny nitro, jadę po was, ej, co jest? Wracaj tu, śmieciu, o, what the, mają, o, what the, zniszczę was wszystkich, rozumiesz to? Giń, o, szybki ej, halo, giń, o, what the fuck, o, ty, gdzie ja pojechałem, o, ej, halo, szmato, nawet nie próbuj, gnoju, znaj swoje miejsce, ty też, o, dobra, łatwo, taktyczny, o, ty szmato, serio, jak się zatrzymasz, to cię zniszczę, o, ty giń, szmato, o, zniknęła, to jest miejsce na taktyczny skrót, no to, dobra, jednak nie, giń, i full pizda, tak jest, szmato, o, giń, o, ale ja mam na to sposób, tak, giń, szmato. No, siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speedunga Pro Street oczywiście. No i cóż, tak jak powiedziałem, poza odcinkiem pobawiłem się tuningiem naszego dragowozu, no i obecnie wygląda on tak. Dodałem chyba najbardziej klasyczne naklejki, jakie można by było tylko dodać, oraz nieco ulepszyłem osiągi. Nawet nie pamiętam, co ja tam kupiłem, ale jakiś układ napędowy, pewnie opony, inne śmieci, aby był jeszcze lepszy niż jest. No i wygląda obecnie tak. God damn. No wygląda przepotężnie, to na pewno. No i cóż, w dzisiejszym odcinku jest duża szansa, że będziemy go testować, ale to pewnie w jakimś innym dniu wyścigów, bo obecny dzień wyścigów, który przed nami stoi, jak widać, obfity jest w same gripy, więc tutaj no niestety nie będzie można wytestować naszego Dodge'a Chargera, ale pewnie będziemy robić te wyścigi na dole również, także tam na pewno uda nam się wytestować tą furę, no ale póki co wchodzimy na kolejny dzień wyścigów, no i zobaczymy, co tu się dzieje. Witam bardzo serdecznie. Oho, tutaj chyba będziemy mieć z góry nałożone już samochody. Mamy Golfa GTI oraz Nissana 350Z. Całkiem nieźle. Wzór dla tego samochodu jest niedostępny. Aha, no to zajebiście, dzięki. No dobra, w takim razie mamy tutaj same gripowe wyścigi, no i dwie darmowe fury, które przyjdzie nam wytestować obecnie, tak? Chyba mogę sobie wybrać. No na pewno ciekawi mnie ten Nissan, także weźmiemy go na pierwszy wyścig. No i mamy pierwszy wyścig, wytestujemy sobie tego Nissana, zobaczymy, jak on śmiga. Myślę, że będzie całkiem, całkiem niezły. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo planuję go wybrać pod koniec tych zawodów, bo wydaje mi się, że jako nagrodę będziemy mogli sobie właśnie wybrać jeden z tych dwóch wozów, Nissana oraz Golfa GTI, który jedzie tu obok nas. Ty szmato, nawet nie próbuj, rozumiesz? Pierdalaj z tego wyścigu. Szybka dominacja. Ryan Cooper wam pokaże, gdzie jest wasze miejsce. Myślę, że ten Nissan jest całkiem ciekawym wyborem. Nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. Jestem ciekaw, czy jest lepszy od tej mojej 240 SX. Ej, halo, szmato, wracaj tu, taktyczne nitro.
Hello there. Good evening.
Jadę po was. Ej, co jest? Czemu oni są wszyscy szybsi ode mnie? Przecież to jest niemożliwe. Wracaj tu, śmieciu. O, what the fuck? Wybacz mi, przyjacielu. Nie chciałem cię zniszczyć. Tutaj w sumie mogę sobie pozwolić na lekką, lekką destrukcję, bo w końcu te fury chyba powinien ten festiwal naprawiać, także chociaż tyle, chociaż tyle. Mam nadzieję, że tutaj chociaż jeden wyścig ze znakami drogowymi się pojawi, bo już zaczyna mnie telepać, przysięgam. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ale czy takie wyścigi się pojawią, to się przekonamy, gdy ukończymy ten. A póki co nie ma najmniejszego problemu, no mimo że jedziemy wszyscy tą samą furą, to te nieudaczniki nie mają... O, what the... Okej, dobra, spokojnie, opona To wszystko. To te nieudaczniki nie mają najmniejszych szans. No i to mi się podoba, no to mi się podoba. Totalna deklasacja frajerów. Ryan Cooper, Ryan Cooper, szmato. Mamy kolejny wyścig zwyciężony. Całkiem niezły ten Nissan, muszę przyznać. Całkiem spoko się nim jeździ. No ale dobra, mamy kolejne dwa gripy przed nami. Tym razem weźmiemy sobie na testa tego Golfa GTI, bo wydaje mi się, że to jest jakiś inny. Inny niż ten, którym jechaliśmy w pierwszym dniu zawodów. No i zobaczymy, jak on się sprawuje. Wątpię, żeby był lepszy od Nissana, no ale kto wie, kto wie. Ty, what the fuck, co to jest w ogóle za tor? God damn. Jakiś tor wyścigowy, co to kurwa jest? Nie mam najmniejszego pojęcia, ale no śmiecie, nie macie również najmniejszych szans. Szybkie draftowanie frajerów, wracaj tu Zniszczę was, zniszczę was wszystkich, rozumiesz to?
Gnoju.
Giń! O, sorry, musiałem to zrobić, o, what the fuck. Chwila, bo mnie wyjebało. Wyjebało mnie z wyścigu, pomocy. Wracać tu, śmiecie.
Zniszczę was.
Zniszczę was wszystkich. Nie znacie jeszcze potęgi najlepszego ściganta tych torów Ryana Coopera, ale nadejdzie ten dzień, człowieku, ścinam połowę zakrętu po piachu.
Taktyczne zagranie.
Taktyczne zagranie, właśnie tak się to nazywa, rozumiesz? Chodź tu, śmieciu, dorwę cię, dorwę cię, wracaj tu, iś. Koniec, koniec jazdy, rozumiesz to? Ryan Cooper właśnie przejmuje pierwsze miejsce, taktyczne nitro, no i to jest koniec wyścigu, no to jest koniec. Szybki brake check, szybki brake, ej, halo, kurwa, co jest, ominął mnie. Ostatnie okrążenie, ach, dobra, spokojnie, to jest jeszcze do odratowania, mimo że wyprzedza mnie jeden za drugim. Wy śmiecie, dorwę was. Kurwa, jadę po tym piachu jak największy debil, no co ty robisz?
Wracaj tu, gnoju.
Dobra, najważniejsze, żeby tego śmiecia na pierwszej pozycji dogonić.
Wracaj tu.
Zniszczę cię mym golfem, rozumiesz to? Giń! <laughs> Tak jest. O, what the fuck? Dobra, spokojnie, spokojnie, jeszcze wszystko pod kontrolą. Jednak taktycznie można przykurwić w niektórych momentach i to się nawet opłaca. To mi się podoba. <laughs> Zniszczę was wszystkich. Dobra, teraz pełne skupienie, bo to ostatnie okrążenie.
Muszę to wygrać, rozumiesz? Muszę to wygrać.
Cyk po piochu, człowieku. Taktyczne zagranie, taktyczne zagranie i teraz uwaga, uwaga, taktyczne nitro, szmato. Tak jest, tak jest. No i łatwe zwycięstwo, tak? Łatwe zwycięstwo. Kolejna pierwsza pozycja. Myślę, że zdominowane zawody mamy tutaj bez najmniejszego problemu. No póki się żadne dragi tutaj nie pojawią, to nie powinno być najmniejszego problemu z niczym. Chociaż no teraz nawet na draga mam taką furę, że człowieku, człowieku. Dobra, wybieramy z powrotem tego Nissana. Wydaje mi się, że jest nieco lepszy niż ten Golf, albo przynajmniej mi się jakoś lepiej nim jeździ. Lepiej skręca. Czy to jest ta sama trasa co poprzednio? What the fuck, man?
No bez przesady, bez przesady, tak?
Nie, to chyba nie jest ta sama trasa, ale całkiem, całkiem podobna. No ale nastał ten czas, nastał ten czas, wy głupi śmiecie. To jest wasz koniec, to jest wasz koniec. Przysięgam, o, wracaj tu, śmieciu.
Dorwę cię, dorwę cię!
No i pierwsza pozycja, no i to już jest koniec wyścigu, przysięgam. To już jest koniec, rozumiesz to? O, what the fuck? O, gdzie ja pojechałem? O, to... <laughs> Myślałem przez chwilę, że to jest jakiś skrót, what the fuck?
Wyjebało mnie z trasy.
Już myślałem, że na nią nigdy nie powrócę, ale autentycznie przez chwilę myślałem, że odkryłem jakiś legendarny skrót, ale jednak chyba nie, bo mnie przeteleportowało z powrotem na trasę. No niestety, niestety. No ale trudno, no ale trudno. Mamy tutaj co najmniej jeszcze jednego delikwenta do wystrzelenia. Wracaj tu, śmieciu, rozumiesz? Dorwę cię. Ryan Cooper jest zaraz za tobą. Zaraz za tobą.
Dorwę cię, chodź tu szmato, iś.
Dobra, szybka, szybka kasacja. Szybka kasacja delikwenta, no i możemy jechać dalej. Tutaj jest potencjalna miejscowa na taktyczne nitro, szmato. Tak jest. Oj, what the fuck, co się stało? Nie wiem, jadę po piachu, co się dzieje? Człowieku, odkleiło mnie od jezdni, co to miało być? Ej, halo, szmato, nawet nie próbuj. Kurwo, gnoju! O. <laughs> Tak jest. Znaj swoje miejsce, ty też. O. Dobra, łatwo. Blokowanie oponentów to jest chyba najlepsza taktyka na świecie.
Głupie śmiecie nie mają
Najmniejszych szans. Ewidentnie, ewidentnie. Dobra, teraz, żeby się nie przejebać przez tajemny skrót, przez przypadek. Tutaj mamy tylko dwa okrążenia. Teraz bezbłędny run, bezbłędny run, rozumiesz to?
Zwycięstwo jest moje.
Ostatnia prosta do mety. Przeciwników już prawie, prawie nie widać, no prawie nie widać. To już jest koniec ewidentnie tego wyścigu. No i klasycznie go wygrywam, tak? Ryan Cooper, szmato. Jeszcze zapamiętacie to imię. Dobra, mamy kolejny wyścig ukończony. Zostały nam trzy ostatnie. Tym razem mamy eliminacje sektorowe. No i klasycznie wybieramy Nissana jednak. Jakoś lepiej mi się nim jeździ, no jakoś lepiej mi się nim jeździ. Mamy co najmniej jednego nieudacznika w golfie, no i chłop pozna, że to był gorszy wybór, tak? Gorszy wybór. Ryan Cooper, szmato. Ciekawe, czy tą laskę na starcie można przejechać i zamordować z zimną krwią. Mam taką nadzieję, mam taką nadzieję. No ale póki co zamordować musimy naszych oponentów w tym wyścigu sektorowym. Wracać tu, śmiecie, dorwę was wszystkich.
Bill Newman, ty szmato.
Dorwę cię, rozumiesz to? Ty, what the fuck, jakieś zygzaki tutaj są, co tu się dzieje? Na szczęście można skracać połowę trasy po piochu, także taktyczne zagrania się tutaj nadają, całkiem nieźle. Rekord. Czy ja pominąłem jeden punkt w ogóle? Czy co tu się stało? Jak to jest możliwe, że Bill Newman mnie rozjebał na 178 punktów? Jak to jest możliwe?
Chłop oszukuje, ewidentnie, ewidentnie.
Ten tutaj też mnie rozjebał, dobra, Bill Newman oszukuje, halo, wyjebcie go z tego. Co on robi, ty, what the fuck? Dobra, dzięki za skrótas. <laughs> Ty, dobra, samemu bym tego nigdy nie ogarnął, co za jebany nieudacznik, nitro taktyczne. Dobra, ten punkt muszę rozjebać, rozumiesz?
Giń, Bill Newman, tak jest.
Dobra, póki co jest 2 do 2, ale nadal jestem drugi, ej, halo, szmato. Bill Newman, który to jest? Muszę go zablokować ewidentnie, bo to tak nie może być przecież. Po piochu, po piochu taktycznie. Dobra, to nie był dobry pomysł. Dobra, ten punkt muszę wygrać, rozumiesz? Muszę go zwyciężyć. Jak to zabrakło 22 punktów? No god damn it, nie jest dobrze. Mogłem tego golfa wziąć, mogłem tego golfa wziąć. Halo, szmaty. Dobra, skracam wam połowę trasy. Pozdro, pozdro, taktyczne zagranie, taktyczne zagranie, cyk. Taktyczne zagranie, ale nadal jestem drugi, przecież to jest niemożliwe. Ile to jest okrążeń? 3, dobra. 3 okrążenia, jest szansa na odrobienie tego wszystkiego. Uwaga, Cyk. Dobra, jestem pierwszy. O, what the fuck, spojrzałem się na tabelę, wyjebało mnie człowieku w pioch. Pomocy, pomocy, dobra, skrótasem. Tak ty szmato.
No jak on jeździ, jak on jeździ.
Ty, ale dobra, póki co jestem pierwszy, użyłbym taktycznego nitra, ale niestety go nie posiadam, także trudno, ale wydaje mi się, że i tak bez tego powinniśmy zwyciężyć ten wyścig, przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, teraz pełne skupienie, musimy ten jeden sektor pokonać, bo to tak nie może być, tak nie może być. Ale perfekcyjny zakręt, dobra, teraz to jest nasze, to jest nasze. Tak jest, Ryan Cooper, totalna dominacja zwykłych nieudaczników. Jeszcze poznacie to imię, wy śmiecie. No to już jest łatwe zwycięstwo. Myślałem, że tutaj będzie problem w tym wyścigu przez pierwszą chwilę, ale jednak, no cóż, Ryan Cooper prezentuje swój nadludzki kunszt najlepszego ściganta tych torów. No i to mi się podoba, tak? To mi się podoba. Chyba zaraz mi maska odleci. Ale nie potrzebuję jej, rozumiesz? <laughs> Nie potrzebuję widzieć nic, bo i tak wygrywam ten wyścig. No i mamy to elegancko. Ile nam brakuje punktów? Czy w ogóle można to zdominować? 10 tysięcy punktów potrzebuję do dominacji. No dobra, miejmy nadzieję, że te dwa następne wyścigi nam to zapewnią. Kolejny wyścig sektorowy, znowu bierzemy naszego Nissana, no i zobaczymy, zobaczymy, wy głupie śmiecie, kto zwycięży tym razem. Myślę, że to jest pytanie retoryczne, na które każdy zna odpowiedź. A what the fuck, ona zniknęła, chciałem ją przejechać, ale gra mi nie pozwoliła. Co to miało być?
Czy my żyjemy w symulacji, Ryan Cooper? Nie jesteś prawdziwy.
Ty zwykłym śmieciem tak naprawdę. To wszystko to jest sen.
To wszystko nie dzieje się naprawdę.
Prawda jest taka, że Ryan Cooper nawet nie ma prawa jazdy. No póki co Eddie Spencer mnie rozjebał na pierwszym sektorze, także nie jest dobrze, no nie jest dobrze. Ale to jest jeszcze do uratowania, to jest jeszcze do uratowania. Ale autentycznie jestem ciekaw, czy istnieją tu jakieś skróty, których mogę używać, bo to by było całkiem przydatne, muszę przyznać. Dobra, spokojnie, póki co mamy jeden sektor, czy teraz mamy drugi? Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Dobra, druga pozycja, to jest jeszcze do wygrania, to jest jeszcze do wygrania. Póki co nitro sobie zostawię. Spróbujemy zdraftować tego nieudacznika, szmato, wracaj tu, rozumiesz, zniszczę cię. Rekord sektora podbity, no i to już jest koniec, to już jest koniec. To już jest koniec, rozumiesz? Ty szmato, ej halo. Czemu ja nie mogę go, o ty kurwo.
Nie mógłbym go wyprzedzić i się jeszcze...
Zatrzymał przede mną, no ty szmato. Nawet nie próbuj, rozumiesz? Kolejny rekord sektora pobity, no i to jest totalna dominacja Ryana Coopera. Schowajcie się, nieudacznicy, tak? Schowajcie się. No, what the fuck? Ej, halo, kto pobił mój sektor, ty szmato? Bill Newman.
Dopadnę cię, rozumiesz?
Który to jest Bill Newman? Zniszczę go, zniszczę go. Ale póki co, tak.
Taktyczne nitro, tak jest.
Wracaj tu, śmieciu. Użyłem nitro i nadal do rekordu mi zabrakło iluś punktów. No what the fuck, man. Siemano, szmato, pozwól, że cię zdraftuję. Jak się zatrzymasz, to cię zniszczę. O ty kurwo. Przecież to jest niemożliwe, no to jest niemożliwe. Nie potrafię jeździć. No tutaj to jest ewidentnie full pizda i się nie zatrzymujesz, rozumiesz? Hamulec nie istnieje. No ale to pokazuje jednak przepaść umiejętności pomiędzy Ryanem Cooperem a tymi nieudacznikami, tak? No i uwaga, uwaga, ostatnia prosta do mety.
No i mamy zwycięstwo, tak, mamy zwycięstwo. Oh yeah. Ryan Cooper, szmato. Dobra, niewiele punktów nam już brakuje do dominacji. Mamy w sumie już ostatni wyścig, tym razem próba czasowa. No i lecimy, tak, lecimy ze śmieciami. Pokażę wam, gdzie jest wasze miejsce. Ryan Cooper was zniszczy.
Przysięgam, przysięgam.
Niestety tej lambadziary nie da się przejechać. Giń, szmato! O!
Zniknęła!
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Ona jest jakimś duchem, duchem tych torów. Ewidentnie będzie prześladować mnie chyba w każdym wyścigu. Ale trudno, tak, ale trudno. Ryan Cooper jest nieustraszonym skurwielem.
Zniszczę was wszystkich.
I żaden duch mi w tym nie przeszkodzi. To jest miejsce na taktyczny skrót. Dobra, jednak nie.
God damn it, no.
Dobra, zostałem perfidnie oszukany, no myślałem, że mogę ich taktycznie rozjebać, ale no niestety, niestety nie mogę tego zrobić. Dobra, uwaga, uwaga, mamy pierwsze okrążenie i póki co jestem trzeci, także zajebiście. Lepiej być nie mogło, ale spokojnie, mamy jeszcze dwa okrążenia, to jest do odratowania, to jest do odratowania. Will Jackson, idę po twoje dupsko. Za to, że jesteś złym bratem bliźniakiem Wade'a Jacksona, zasługujesz na śmierć. Giń! Nie wiem, czy to on, ale to nieistotne.
Niech ginie!
Uwaga, taktyczny skrót, cyk, o! Nie wiem, czy to był najlepszy pomysł, ale taktyczny również nitro, tak jest. Will Jackson ma najlepszy czas okrążenia, chyba nie na długo. <laughs> Tak jest, ustanawiasz rekord okrążenia. No i to jest koniec, to jest koniec wyścigu.
Will Jackson, pierdol się.
Siemano nieudaczniki, wiecie kim ja jestem? Ryan Cooper, Ryan Cooper, ty szmato.
Jadę po was.
To jest wasz koniec, to jest wasz koniec. No i uwaga, ostatnie okrążenie klasycznie z skrótasem. No i to jest koniec, no to jest ewidentny koniec, koniec tego dnia wyścigów. Totalna dominacja Ryana Coopera, szmato. Tak jest, tak jest. No i mamy tą szybka dominacja, 8,5 koła. No i wydaje mi się, że będziemy mogli wybrać również furę chyba. Nie mam pojęcia, ale póki co wybieramy nagrodę. Wybierzemy sobie tą 7,5 koła, kolejne człowieka, przecież jestem
Tak bogaty, że to jest koniec.
No i możemy wybrać również samochód. Mamy Golfa GTI, mamy Nissana. No Nissan ma o wiele lepsze statystyki oraz o wiele lepiej mi się nim jechało, także wybieramy Nissana. No i mamy kolejną furę do gripu. Mamy również kolejne zawody zdominowane. Pokaż mi w ogóle tą furę. No to jest do gripu, prawda? Czy to nie jest do... Gdzie to kurwa jest? Ty, no jest do gripu. Ciekawe, ciekawe. No statystycznie jest o wiele lepszy niż mój 240 SX, ale zobaczmy, czy ja tutaj mogę coś stuningować jeszcze. No niewiele w sumie mogłem zmienić, więc na razie chyba zostawimy sobie to jako aktywny wzór. Może później się tym pobawię jakoś inaczej, ale póki co mamy kolejny dzień zawodów chyba. Nie jestem pewien, co jest tutaj na dole. Chicago Airfield, no to jest chyba kolejny dzień zawodów. I cóż, wybieramy naszą nową furę, tym razem 350Z, czemu nie? Zobaczymy, jak się będzie sprawować na tych wyścigach. Klasycznie do dragu wybieramy naszego Charger RT.
Naszego potwora.
Samochód zastępczy. No prędzej furę rozjebie w gripie niż w dragu, także wybieramy SX-a. No i cóż, zobaczmy, co tu się dzieje. Mamy grip, klasę gripu, drag na 1/4 mili, dwie próby czasowe. No dobra, zaczniemy sobie od draga, czemu nie? O, mamy Willa Jacksona, złego brata bliźniaka Wade'a, ale tym razem posiadam maszynę,
Która jest w stanie z wami konkurować.
a nawet was kurwa zniszczyć. Też napisaliście mi jedną poradę. Podobno, uwaga, uwaga, taktycznie można startować z jedynki tutaj na dragu, także na pewno chciałbym to wytestować. Ale póki co maksymalna przyczepność, rozgrzanie opon, jedynka i full pizda, tak jest, szmato. <laughs> O. False start, no tak. O, ale widzę, że Will Jackson podobnie. No cóż, tego nie było, tego nie było. Tak, <laughs> można wystartować wcześniej, trzeba uważać na false start, to na pewno. Ale startowanie z jedynki nie jest takie głupie, tylko autentycznie trzeba poczekać, aż wystartuje wyścig, full pizda, człowieku, szybka trójka, nitro! Tak, jeszcze nitro dokupiłem do tej fury, jak możecie zauważyć, no i tak jedziemy, tak? 11:46, człowieku.
Zobacz, jaka dominacja. Will Jackson
Nie ma najmniejszych szans. 4 sekundy przewagi. Przecież to jest żart, to jest żart. Teraz na tych dragach to nie będzie najmniejszego problemu, aby zwyciężyć cokolwiek, tak? To już jest koniec, tak? To już jest koniec. Ryan Cooper, szmato, cyk, taktyczna jedynka, full pizda, człowieku, tak jest. To jest koniec. To jest koniec. Cyk, trójka, nitro, full pizda. No i to już jest koniec wyścigu, tak? 11:42, nawet jeszcze lepiej niż wcześniej. No ogólnie teraz nie przegrywam żadnego dragu, tak? No żadnego. Przysięgam, pobito rekord toru, człowieku, człowieku, totalna deklasacja. Totalna deklasacja podobnie będzie na tym gripie. Nie dość, że mam nową furę, to jeszcze te gripy są turbo proste, także tu chyba nie powinno być najmniejszego problemu w pokonaniu tych nieudaczników. Ryan Cooper, szmato, giń! Dobra, chwila, bo tutaj już muszę samemu furę naprawiać, trochę o tym zapomniałem, ale spokojnie, no spokojnie, to i tak jest łatwe zwycięstwo, tak? Wracaj tu, śmieciu, w tej Corolli, zniszczę cię, zniszczę cię. No i uwaga, uwaga, pierwsze okrążenie, no i Ryan Cooper na czele. Klasycznie, tak, klasycznie. O, ostatnie okrążenie, uwaga, uwaga, taktyczne nitro, tak jest. Tego nikt się nie spodziewał. Ej, halo, nie wyrobię na zakręcie! O, what the fuck, pomocy. Dobra, to nie był najlepszy pomysł, ale i tak zwyciężyłem tą wyścig. Pobito rekord toru, no i to mi się podoba. To mi się podoba. Czy już wygrałem te zawody? Czekaj, co? Dwa wyścigi zrobiłem, no bez przesady. Rozumiem, że jestem przepotężny, no ale... No dobra, wybieramy kolejną nagrodę, weźmiemy sobie tą, 2,5 koła, zajebiście. Kontynuujemy dzień wyścigów, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Trzeba zdominować te zawody. No i cóż, zaczynamy kolejny wyścig. Klasa Gripum. Pojedziemy rozjebaną furą, zobaczymy, co się wydarzy. Najwyżej zginę. Kogo my tu mamy? Mamy dwie grupy, tym razem jedziemy w grupie B, czyli w tej dojebanej. Ciekawe. Zobaczymy, czy uda nam się zwyciężyć z frajerami w grupie B, bo może być
Ciężko, może być ciężko.
ciężko, bo mamy tutaj dwa muscle cary. Mamy jakiegoś Chevroleta oraz tego Chargera chyba. Także może być problem leciutki, ale ja mam na to sposób, tak? Giń, szmato, Gin, tak. <laughs> No i łatwo, tak, łatwo, łatwe zwycięstwo to jest, to już jest koniec, to już jest koniec, przysięgam. Jeszcze dogonię tych frajerów z grupy A. Zwykli nieudacznicy. Jak można w grupie A jeździć? Wypierdalać stąd, o.
Zniszczę was wszystkich.
Ryan Cooper. Ryan Cooper nie bierze jeńców.
Giń, gnoju.
Tak jest, tak jest. Totalna dominacja tych zawodów. Nie, no ja muszę w sumie sprawdzić, czy można to jakoś zmienić poziom trudności, bo to jest żałosne, to jest żałosne, przysięgam. Mistrz kierownicy jest tylko jeden, tak? No i moje umiejętności jeździectwa są tak ogromne, że nie mam najmniejszego problemu z kończeniem żadnego z tych wyścigów. Więc coś tu jest nie tak, no coś tu jest nie tak. Proszę bardzo, mamy pierwsze okrążenie, nie no, człowieku, człowieku. Obie grupy, obie grupy niszczę. Szybka dominacja oponentów, no. Przecież Ryan Cooper to jest jakiś bóg wyścigów, przysięgam.
To, co ja robię, powinno być nielegalne.
Przecież ja na miejscu oponentów to bym się popłakał już dawno temu. Zobaczcie na mapę, przecież oni są gdzieś, o!
Gdzieś w pizdu daleko.
To nie ma sensu, no to nie ma sensu, halo. Dajcie mi w końcu jakiegoś godnego przeciwnika, na przykład Ryo Watanabe. Idę po twoje dupsko, przysięgam. O, no i uwaga, uwaga, ostatnie okrążenie, taktyczne nitro, szmato, tak jest. Taktyczne nitro, dwie grupy rozjebane, no i możemy stąd wychodzić, tak? Pobito rekord toru, nie no przecież jestem tak niesamowity, że to jest, nie, to jest koniec. No dobra, mamy jeszcze dwie próby czasowe, no i klasycznie wybieram naszą 350 zetkę. Póki jeszcze jeździ, to może wygrywać wyścigi, tak? Bez najmniejszego problemu. Mimo że mam rozjebaną furę i tak zniszczę was wszystkich. Ryan Cooper, jeszcze zapamiętacie to imię. Wracaj tu śmieciu w tym Dodge'u, rozumiesz? Zniszczę się, giń. O, sorry, musiałem w niego przyjebać akurat. Zasługiwał na to. <laughs> No i ustanawiasz rekord okrążenia, nie no człowieku, przecież to jest jakiś żart, to jest żart. Moglibyście się... Ej, halo, wyjebało mnie gdzieś, kurwa, co to jest za płot? Pomocy! O nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra, spokojnie, to jest jeszcze do uratowania, to jest jeszcze
Do uratowania, przysięgam. Skręcaj tym gównem. To gówno nie skręca, przysięgam.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, przegrywam to, przegrywam to.
Jestem trzeci, ty szmato. No jedź tym rzęchem, no co ty robisz? Chłop mnie blokuje, człowieku.
No ja tego nie wygram, ja tego nie wygram, ja tego nie wygram. To jest koniec mojej kariery ściganta. Ryan Cooper, poddaj się, poddaj się.
Jesteś zwykłym śmieciem, rozumiesz to?
Nie nadajesz się do niczego. Nitro, nitro. Czy ja to wygrałem? Ty, no mam 10 sekund przewagi, chyba wygrałem. Oh yeah. Dobra, jednak jestem mistrzem wyścigów, nic się nie zmieniam. No i kolejny rekord toru pobity, Ty, został mi jeszcze jeden wyścig, a już zdominowałem, to nie muszę go robić? What the fuck? No dobra. Kolejna nagroda, tym razem pakiet opon na poziomie trzecim. O, całkiem nieźle. No dobra, udało ci się zdominować w celu ustawienia nowego rekordu. No w sumie to chyba koniec, nie? Chociaż teoretycznie został mi jeszcze jeden wyścig do skończenia, no ale dobra, zróbmy go w sumie, czemu nie? Zdominowałem zawody, nie robiąc wszystkich wyścigów dostępnych. No przecież ja jestem bogiem wyścigów, giń szmato. Ryan Cooper jest jedyny taki, rozumiesz? Jedyny taki. Ten wyścig jest tylko po to, aby profilaktycznie zaprezentować moje nadludzkie umiejętności prowadzenia pojazdów. Co za debil, ty człowieku, ty nie potrafisz jeździć, co ty robisz? Co ty robisz w tych wyścigach? To jest żałosne, to jest żałosne, kogo wy mi dajecie?
Chodź tu, szmato, giń.
Zniszczę cię, rozumiesz? Bill Newman jest pierwszy, co? Nie na długo. <laughs> Tak jest, Ryan Cooper, szmato.
O god damn it, no kto tu postawił to gówno? No i ostatnia prosta do mety, taktyczne nitro i szybkie zwycięstwo. To mi się podoba. Kolejny rekord toru pobity, no i co, to chyba tyle w sumie. No ukończyliśmy wszystkie wyścigi, także możemy stąd wydupcać. Naprawimy sobie furę. I mam 75 tysięcy i chyba coś odblokowałem. Co się dzieje?
Pomocy, pomocy!
O. Ray Krieger? Kto to kurwa jest Ray Krieger? Nie mam pojęcia, ale nadejdzie moment, kiedy cię zniszczę. G-Effect. Oho, król gripu, co? Król gripu, król gripu, idę po twoje dupsko. Szykuj się, szykuj kluczyki do tego BMW. Szykuj je, bo po ciebie idę. Chyba, tak mi się wydaje. Nie wiem, co się dzieje. Czy ja już odblokowałem jakby wyścig z królem gripu? Czy co, bo nie rozumiem. Nie, nie mogę gdzieś przewinąć dalej. Okej, dobra, to nie wiem, o co chodzi. Ale no cóż, mamy kolejne zawody zdominowane. Mamy nową furę również do gripu w postaci 350 zetki. Ty masz 76 tysięcy, god damn. Całkiem sporą, całkiem sporą. Ale cóż, dominowaniem kolejnych zawodów zajmiemy się dopiero w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i widzimy się w następnym. Siemano. Aha, jebać Wade'a Jacksona, tę dziwkę. O, what the fuck?